Cześć Raki, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście, kochani. Dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane. Kochani, robimy sobie dzisiaj tygodniówkę. Tygodniówkę na nowy tydzień, tydzień siedemnasty, od dwudziestego czwartego kwietnia do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ok, talie są dwie, główna, dopowiadająca, przetasowane, już na Was czekają. W ogóle mam fajną nową talię tutaj. Zobaczymy, co nam tarot powie. Kochani, kochani. Zatem tradycyjnie zobaczymy, jaka jest Wasza energia główna. Zobaczymy, co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. Zobaczymy, co jest w Waszych głowach, co przyniesie najbliższa przyszłość. Związki dla związkowców, dla singli, niespodzianka, pracę, finanse i wynik bądź rada tego, wynik tego czytanka, bądź rada dla Was, moje kochane raczki. Zatem e, zaczynamy. Poproszę energię główną dla raka na tydzień siedemnasty od dwudziestego czwartego kwietnia do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Raczki kochane, co tam u Was? Energia główna dla Was, kochani, to na ten tydzień to cztery miecze. Kochani, cztery miecze y, jako energia główna mówi o tym, że może raczek będzie się od kogoś odgradzał, oddzielał, może potrzebujecie, o, może potrzebujecie, słuchajcie, odrobinę czasu dla siebie, żeby odpocząć, żeby się zregenerować, żeby zregenerować siły. Może tak być, raczki kochane, że e, będziecie wybierać się w, na jakiś urlop, na jakiś czas, słuchajcie, jakiś odpoczynek. E, mhm, to jest jedna sprawa. Dla jednego raczka. <laughs> Kochany drugi raczku, bądź większość z Was, widzę tutaj właśnie też taką energię. U spodu mamy pięć kielichów. Pięć kielichów mówi o tym, że może ktoś nas zranił, że może ktoś zranił raczka, może ktoś coś powie takiego niemiłego dla raczka, raczkowi i kochani, nie będziecie się dobrze z tym czuli i po prostu będziecie chcieli się odgrodzić w swoim domu, w swojej norze. <laughs> Raczki i nie będziecie chcieli mieć z nikim do czynienia. To jest właśnie taka energia, słuchajcie, cztery miecze. Cztery miecze i energia tych pięciu kielichów. Przy pięciu kielichach też, słuchajcie, kochane moje raczki, mamy taką tendencję do odwracania się w przeszłość i zastanawiania, co tam się wydarzyło w tej przeszłości, słuchajcie, takiego w ogóle rozpamiętywania bez sensu. Także raczki, nie robimy tego w tym tygodniu, nie warto, nie warto. Ehm... Tak, kochani, jeśli chodzi tutaj o te cztery miecze, to oprócz tego, że to jest takie, słuchajcie, odgradzanie się od innych, szukanie chwili dla siebie, to, to cztery miecze też mówi o tym, że może raczek szuka jakiegoś rozwiązania dla siebie, bądź y, kalkuluje coś, wiecie? Może tak być, że raczek się nad czymś zastanawia mhm.
i y, szuka jakiegoś tam może rozwiązania. To też jest właśnie, y, to jest właśnie też energia takiego, słuchajcie, dobrego kalkulowania. Również tak może być, kochan, kochan, kochane raczki moje, może jeden z Was, może dwa raczki, że y, przy tej piątce kielichów to mm, um, piątka kielichów, słuchajcie, to też mówi mi o takich rozmowach na temat, na tematy, które my lubimy, na tematy jakieś tam może, słuchajcie, zainteresowań jakichś i generalnie i czwórka mieczy, piątka mieczy może mówić o tym, że raczek sam w sobie się gdzieś tam um, chowa, ponieważ będzie jakieś tam analizy robił, analizy um, um, na temat swojego życia, powiedzmy, na temat jakiegoś tam planu. Um, generalnie taka, powiem Wam, energia, cztery miecze, energia takiego, takiego odgradzania się od innych, ale też energia takiego właśnie, że nie chce nam się nic robić, nie chce nam się wychodzić, to jest takie właśnie. Dobra, i jedziemy dalej, kochane raczki, zobaczmy, co tam dalej Was czeka, nas czeka zresztą, wiecie, mam Wenus w raku. Yy, dobra, kochane raczki, co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać? Co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać w tym tygodniu, w tygodniu siedemnastym, w nowym tygodniu. Yy, nie. <laughs> Jak wiecie, ja myślę, ja mówię, rozmawiam sama ze, ze sobą w środku, w mojej głowie. Co idzie do przeszłości dla raka? O, zobaczcie, pięć pentakli idzie do przeszłości. Kochani, po pierwsze, może jakaś taka, <laughs> dlaczego to? Może jakaś taka, nie za, może raczek, raczkowi doskwierała pogoda. O, osiem pentakli. Osiem pentakli! Mhm. I może teraz, słuchajcie, jakaś będzie ładna pogoda i raczek będzie z tego korzystał. Nie, bez sensu powiedziałam. Nie, bez sensu. Wybaczcie, nie. Wróćmy, wróćmy. Yy, tak, piątka pentakli, słuchajcie, mówi o tym, że będzie ładna pogoda, ale to nie to, to nie to, to nie ta wiadomość, słuchajcie. Ponieważ tutaj mamy, tutaj mamy ósemkę pentakli. Ta ósemka pentakli mówi mi o jakiejś naprawie, że yy, tak, piątka pentakli mówi o wyjściu z braku, z braku posiadania pracy, z braku posiadania informacji, z braku odzewu, kochani. Yy, ale wiecie co? Teraz w połączeniu z tym Tak właśnie myślę, że może jednak tego raczki odzewu nie będzie nadal. To nie to, że ta piątka pentakli idzie w przeszłość, wy jesteście może nadal pod jej wpływem. Może rak czeka na dobre informacje w sprawie pracy, w sprawie związku, w sprawie inwestycji i słuchajcie, i nie ma, i nie ma tej, tego, tego kontaktu. Właśnie, to chyba chodzi o to. Ponieważ tutaj raczek ma jakiś plan, widzicie? Krok po kroku chce się gdzieś wspinać, chce coś tworzyć, a tutaj nie ma kontaktu. I to jest, słuchajcie, tak, albo chodzi o związek, o naprawę związku, w związku i tak może być, raczki, że tam mieliśmy piątkę kielichów, że może rzeczywiście doszło do jakiejś kłótni, może ktoś was obraził, słuchajcie, raczki, i będzie trzeba naprawiać tą sytuację. To jedna sprawa. Druga sprawa, słuchajcie, ósemka pentakli mówi o tym, o, też o takim czekaniu, słuchajcie, o tym, że coś zaczynamy i krok po kroku dzielnie wspinamy się do góry, słuchajcie, po jakiejś tam drabinie, powiedzmy, <coughs> przepraszam, po drabinie kariery, tak się mówi? Drabina kariery, powiedzmy, jeśli chodzi tu o pracę. E, też, słuchajcie, o, dobra, to jest może być do jednego raczka, może jakiś raczek ma egzamin w szkole, może jakiś raczek ma jakieś testy przed sobą i zamyka się w tym tygodniu, ponieważ będzie się uczył, może kogoś czeka, może jakaś matura albo coś kogoś czeka, słuchajcie, i też tak może być, raczki, że ktoś z Was będzie się uczył. Przy ósemce pentakli też się uczymy, słuchajcie. No, generalnie widzę, że raczku, zaraz dojdziemy później, ale taki, powiem Wam, tydzień wygląda na taki pełen hmm, takiego jakby zajmowania się sobą. To chyba dobrze, co, raczki? Dobra, raczki, zatem najlepsza pozycja. Co jest w Waszych głowach? Jak Wy się z tym wszystkim macie? Co jest w Waszych głowach, kochani? Jak Wy się z tym wszystkim macie? Mhm. Ojejku, Boże, wypadło mi. Oj, ale jakie fajne mi wypadło. Dziesiątka kielichów mi wypadła. Się troszeczkę zagięła. E, dziesięć kielichów, kochani, to jest w Waszej głowie. No wspaniała energia, jest to w ogóle Wasza energia, a tu są kochankowie. Ja myślę, że raczek ma na myśli po pierwsze swoją rodzinę, dobro swojej rodziny, ale też szczęście z jakąś drugą połówką. Raczek myśli o tym, żeby budować szczęście rodzinne. Słuchajcie, dziesiątka kielichów to jest, to jest ta, to, to takie dobre zakończenie bajki. To jest ta miłość, słuchajcie, to jest spełnienie, to jest czuć, to jest, mm, yy, to jest bycie kochanym. I ja widzę, że raczek ma to w głowie, że raczek tak się czuje. Także słuchajcie, nie jest źle. Tutaj mamy, zobaczcie, kochanko, kochankowie. Ja myślę, że raczek myśli może o swojej drugiej połówce. Razem ze swoją połówką coś będzie chciał robić, bądź, słuchajcie, raczki, coś planujecie razem.
Bądź planujecie coś dla tej drugiej połówki. Może to być coś takiego, może raczek planuje jakąś, jakieś wakacje, słuchajcie, coś w tym stylu. Generalnie, słuchajcie, dziesiątka kielichów to jest super energia. Szczególnie super energia na to, co jest w Was. Czyli ja myślę, że będziecie się, raczki, mimo wszystko dobrze czuć. Mimo tego, że tutaj mamy energię odgradzania się, ale czasami ta energia odgradzania to też jest, słuchajcie, nam potrzebna po to, żeby się, słuchajcie, wyciszyć. I myślę, że może raczek będzie się wyciszał w tym tygodniu. No, ale wygląda to dobrze. Dobrze będziecie się czuli. Dobre będą emocje. Emocje będą zbalansowane. Dobra, raczki. Co idzie do przyszłości? Nie. Raczki, nie. Co przyniesie najbliższa przyszłość? Wybaczcie, wybaczcie, kochani. Co przyniesie najbliższa przyszłość dla raczka? Może to być, słuchajcie, kolejny tydzień, tydzień osiemnasty. Najbliższa przyszłość dla raczka to... Mhm, dziękuję. Uuu, dziewięć pentakli. No, raczku kochany, może tak być, że będziesz... Um, tutaj mamy pośrednika. Mamy siedem mieczy. Raczku, może tak być, że będziesz wydawał jakieś większe sumy pieniędzy, ale nie martwimy się, bo mamy te pieniądze, także będziecie mieli pieniądze, żeby je wydawać na jakieś większe wydatki. Tak może być. Może tak być, że raczek będzie jakiemuś pośrednikowi za coś płacił. To może też tak być. Bądź słuchajcie, moje kochane raczki, w najbliższej przyszłości, oprócz tego, że będziecie wydawać kasę, którą będziecie mieli, może tak być, że po prostu będziecie sobie dogadzali. Przy dziewięciu pentakli, pentaklach jesteśmy bardzo zadowoleni materialnie, z naszej sytuacji materialnej. Słuchajcie, mamy dużo pieniędzy, możemy się dzielić, inni się z nami też dzielą. Słuchajcie, jesteśmy bardzo zadowoleni przy dziewięciu pentaklach. Wielkiej jakiejś tam duchowości nie ma przy tej, przy tej energii, aczkolwiek pieniądze, kasa się zgadza. <laughs> Dobra, kochani, dopowiedzmy, dopowiedzmy. Może też tak być, raczki, kochane, że w przyszłości, najbliższej przyszłości przyjdzie do Was wiadomość, <coughs> przepraszam, która przybliży Was bliżej do Waszego szczęścia materialnego. Co to jest? Słuchajcie, jeśli chcecie może coś kupić, coś sprzedać, yy, informacja przyjdzie w tej kwestii. Jeśli ktoś oczywiście na taką informację czeka, taka informacja przyjdzie. Dobra, poproszę trzy karty na najbliższą przyszłość dla raczka, na dziewięć pentakli. Co my tutaj mamy? <coughs> Wybaczcie, kochani. Mhm. O, sześć kielichów. Słuchajcie, sprawy domowe. Sprawy związane z domem, z domostwem, z ogrodem, słuchajcie, z rodziną, też z dziećmi. Mhm.
Super w ogóle energia, szóstka kielichów, w ogóle wasza energia. Dwa pentakle. Kochane raczki, coś dodatkowego do Was przychodzi. Albo dodatkowy zysk, dodatkowa praca, dodatkowa e, sprawa do załatwienia, <laughs> związana z domem, z domem, koło domu. Mhm. A, super! Cesarzowa i paź mieczy. Kochane raczki, nie wiem, co się będzie działo tak naprawdę w tym tygodniu. Patrząc na karty, może tak być, że nie będzie jakiegoś odzewu, że nie będzie mm, tak, jakby raczek chciał. Ale słuchajcie, najbliższa przyszłość pokazuje się wspaniale. Tutaj mamy, słuchajcie, cesarzową, mamy pazia mieczy. Paź mieczy przynosi nam, słuchajcie, dobre wiadomości. Dobre wiadomości i też paź mieczy przynosi nam jakieś umowy do podpisania, słuchajcie, takie, które my chcemy podpisać, takie, na którym nam zależy. Tak, tak, tak. Mhm. Tutaj jeszcze zobaczcie, kochani, tu jest taka jeszcze sprawa, że um, tutaj jest taka sprawa, kochani, że tutaj ta cesarzowa jest bardzo zadowolona z tego, gdzie jest, kim jest i podejmuje ona dobre decyzje, decyzje dotyczące jej domostwa, jej, słuchajcie, imperium. I cesarzowa nam mówi, słuchajcie, o tym, że osiągniemy sukces, że zakończymy coś, co zaczęliśmy, coś materialnego w przeszłości, że zakończymy to z sukcesem. I tutaj, yy, słuchajcie, rzeczywiście przychodzi, słuchajcie, dwójka pentakli. Czyli coś dodatkowego do Was przychodzi, dodatkowa inwestycja, dodatkowa praca, yy, dodatkowa jakaś, słuchajcie, sytuacja w Waszym życiu, którą, która będzie dla Was dobra. Kurde, macie cesarzową, kochane raczki. Yy, I tutaj, słuchajcie, ja myślę, że może raczek w tym tygodniu będzie się zastanawiał, czy będzie po jego myśli w przyszłości. I myślę, że raczki, coś za bardzo Wam tam siedzi w głowie w tym tygodniu. Yy, Czymś się albo przejmujecie, czymś, słuchajcie, związanymi właśnie ze sprawami rodzinnymi. Ale ja tutaj widzę, że najbliższa przyszłość pokazuje nam się bardzo dobrze, bardzo pozytywnie z tą cesarzową tam i przy dziewiątce pentakli zresztą. Także raczki, będzie ok. Dobra, raczki w związkach. Co tam u Was, kochani? Co tam dla związkowców? Raczki w związkach. Raczki w związkach. Co tam u Was, kochani? No dobra. Mhm. Pięć kielichów, sześć mieczy. Kochane raczki, mo- może dojść do kłótni, do jakiejś wymiany zdań, bądź doszło do, już do, do, do takiej wymiany zdań. E, I, e, ale znajdziecie rozwiązanie. Pogodzicie się, słuchajcie, pogodzicie się e, i e, będziecie razem działać, dobra? Też tak może być, że raczki w związkach, we dwójkę, słuchajcie, kochani, coś, chcecie coś zrobić, chcecie coś zamknąć, chcecie coś, jakieś przedsięwzięcie podjąć i niestety w tym tygodniu może nie będzie Wam ono to Wam dane, słuchajcie. Ponieważ przy pięciu kielichach coś się takiego dzieje, słuchajcie, co nam nie pozwala wypłynąć na te spokojne wody, co? Dopowiedzmy, dopowiedzmy. Przy pięciu kielichach to jest tak, jak właśnie mówiłam, to mm, takie patrzenie też w przeszłość i myślenie o tym, że ktoś tam był dla nas niedobry, może coś powiedział, ale też, słuchajcie, to jest taka energia e, takiego smutku i żalu i tego, że ktoś nam coś powie. I to są zazwyczaj takie rany, słuchajcie, e, raczki, które się, które są już w nas od dawien dawna i wystarczy przy tych pięciu kielichach, że jedna osoba coś tam powie, nawet taka, wiecie, osoba w ogóle nam nieznana i, i przychodzą te emocje takie, słuchajcie, negatywne. I my wtedy zamiast skupiać się na tych dwóch kielichach, które stoją, które są pełne, to my tak się odwracamy i patrzymy na te rozlane kielichy i ojejku, dziesięć lat temu to się wydarzyło. Ale ja wiem, że łatwo jest tak mówić, ciężko jest czasami te emocje pokonać. Dlatego raczki, słuchajcie, wy macie dobrą energię tutaj w głowach, dobrze wam, dobrze wam przy dziesięciu kielichach dobrze się czujecie, dlatego słuchajcie, nie wchodzimy w te takie emocjonalne jakieś tam rozgrywki z kimś. Dobra, poproszę trzy karty na piątkę kielichów, tutaj dla, dla związkowców, dla związkowców, żeby nie było. No zobaczcie, dziewięć mieczy, stresik, lęk, e, jakiś niepokój, jakiś problem, słuchajcie, was nurtuje, bądź będzie was nurtował. Myślę, że mm, zobaczmy dalej. Trzy, yy, trzy buławy, okej. I dwie buławy. Ja myślę, że raczki w związku i trzy pentakle. Ja myślę, że raczki w związku wy chcecie nad czymś działać, yy, z kimś yy, i nie ma, nie ma odpowiedzi od, od tej osoby. I po prostu, słuchajcie, przy tych dwóch buławach musi być albo w te, albo we w te. I wy, kochani, w tych związkach, nie to, że z kimś, słuchajcie, swoją drugą połówką, tam macie jakieś, słuchajcie, miecze między wami, nie. To wy, ja, wy razem z tą drugą połówką musicie się z czymś zmierzyć, słuchajcie, z, z czymś z zewnątrz, z waszego, um, nie w związku, tylko z zewnątrz. Jejku, brakuje mi słów dzisiaj, raczki. E, dwie buławy, przy dwóch buławach ktoś coś musi zrobić. To takie jest, słuchajcie, kiedyś chciałam naprawiać dach, ale nie mogłam tego dachu naprawić, ponieważ tam pan z administracji musiał coś zrobić. A ja już, słuchajcie, już czekałam. Już czekałam, tutaj miałam budowlańca pod ręką, przy telefonie i mówię, panie Marianie, no jeszcze nie, jeszcze tamci muszą coś zrobić, żeby mógł pan dopiero wejść, zrobić ten dach. Także słuchajcie, to są takie sytuacje, gdzie my chcemy już coś zrobić, słuchajcie, już czekamy, a jeszcze teraz się to nie dzieje, no i jesteśmy troszeczkę smutni z tego powodu. I tutaj chodzi o waszą sytuację, o waszą sprawę, o waszą rzecz, moje kochane raczki, którą wy chcecie rozwijać ze swoją drugą połówką, dobra? Single, raczki single, co tam u was, kochani? Jak to wygląda w tym tygodniu?
Generalnie widzę, że będziecie się zajmować w, do, w domu, domu, do, domowymi rzeczami, słuchajcie. Swoją drugą połówką będziecie coś, słuchajcie, w tym tygodniu yy, urządzać, tak powiem. Single, single, single. Co u Was? Uuu, nowy etap życia. Uuu, głupiec. I as buław. Dobra, single, kochane moje raczki. Szykujcie się na coś. Szykujcie się albo na poznanie nowej osoby, zaraz zobaczymy dalej, bądź na jakąś nową inspirację, która wrzuci Was na nowy etap życia, na nowy, lepszy etap życia. Mhm. Raczki, pamiętamy, żeby nie być zbytnio naiwnym w tym tygodniu, jeśli kogoś tam spotykamy, jakąś, słuchajcie, osobę, której nie znamy, to wiadomo, cieszymy się, wszystko bierzemy na klatę, ale mamy też swój rozum, dobra? Ponieważ przy tym głupcu czasami tak jest, że popełniamy błędy takie, ponieważ się cieszymy, jesteśmy zadowoleni i jesteśmy troszeczkę naiwni. Także słuchajcie, jakieś informacje do Was przychodzą w tym tygodniu. Raczki single, sprawdzamy to, ale wygląda to dobrze. I w ogóle tu jest jeszcze, słuchajcie, as buław. As buław mówi o romansie nowym, o jakimś takim, o takiej, słuchajcie, romantycznej, może niekoniecznie romantycznej, ale takiej energicznej, o energicznym, dynamicznym mm, związku, spotkaniu, słuchajcie. I ja tu widzę coś nowego jest dla raczków singli. Dobra, poproszę trzy karty. Tutaj na głupca. Uuu, królowa kielichów. No słuchajcie, jakaś druga połówka. Raczki, w ogóle wasza energia. Myślę, raczki single, że w tym tygodniu, kochani, miejcie oczy, uszy otwarte. Tam czeka was single, coś jest na rzeczy. Po raz drugi. As buław, nowa inspiracja, nowy romansik. E, wow, raczki single. Ha, ha, ha. Może single już nie, już nie, nie, nie tak, już, już niedługo. <laughs> Kochani, wow. Rycerz kielichów, no kurde, no wiecie co? No wiecie co? I as pentakli. Mm, dobra, raczki, single, słuchajcie, coś wam się tam szykuje w tym tygodniu. Związek jakiś, poznanie kogoś. Generalnie też tutaj widzę w ogóle nowy etap w tym, w jakimś tam waszym życiu uczuciowym. Raczki, szykujcie się, raczki, single, szykujcie się. Kolejna sprawa jest taka, że mogą być jakieś wyznania w tym tygodniu, raczki, single. Ten rycerz kielichów, on jest taki romantyczny, on tam, on jest od, to jest ten, ma peł w tym kielichu, to on ma tyle tam wyznań, słuchajcie, miłosnych, niemiłosnych. Kurczę, raczki, dobrze to wygląda, a tutaj macie asa pentakli i głup, as pentakli, głupiec, w ogóle dwa asy nam się pokazały, jakiś nowy, słuchajcie, nowy etap was czeka, raczki, single w waszym życiu związkowym. Piszcie mi, co to jest, ale wszystkiego dobrego wam życzę. Zatem raczki, kochane moje, jaka jest niespodzianka dla wszystkich raczków, nie tylko dla singli <laughs> albo związkowców. Niespodzianka dla raczka. Co to za niespodzianeczka?
Niespodzianka dla raczka. Pięć buław, pięć buław jako niespodzianka. Król pentakli, pięć buław, pięć buław. Ym, raczki. Już sięgam po talię dopowiadającą, ale tą niespodzianką, czy to będzie jakieś zaproszenie na wyjazd? Tak może być, kochane moje raczki, że może ktoś Was zaprosi na wyjazd gdzieś w naturę, gdzieś do siebie, do domu. Yy, to jedna sprawa i to będzie, słuchajcie, taka podróż, może być podróż nad pociągiem albo autobusem, no nie wiem, to może do jednego raczka to jest. Yy, ale, ale generalnie to też może być, słuchajcie, jakieś takie, um, może dostaniecie zaproszenie na jakieś, yy, jakieś wydarzenie sportowe, gdzie będziecie, słuchajcie, oglądać mecz albo jakiś tam inny, jakieś inne widowisko sportowe. Tam, słuchajcie, jest tam, gdzie ludzie rywalizują ze sobą, dobra? Ale poczekajcie, ja zaraz to dopowiem, bo może tą niespodzianką po prostu będzie kłótnia, słuchajcie. Um, no, z kimś, zobaczmy, może to jest dla związkowców, może to o to chodzi tutaj. Sprawdźmy, dziękuję. Królowa buław. Królowa buław. No proszę. Co ona tu robi? Sześć pentakli. Okej. Pamiętamy o równowadze. Słuchajcie, cokolwiek przychodzi jako niespodzianka, pamiętamy o równowadze, żeby nie przesadzić. Mhm. I głupiec po raz drugi. Raczki. Raczki, raczki, raczki. I osiem pentakli. O kurczę. Yy, raczki kochane, no tą niespodzianką jest rzeczywiście wejście na nową drogę życia, ja nowy etap życia. Ym, ym, <laughs> Królowa buław, sześć pentakli, w sensie, słuchajcie, mała karma i głupiec znowu po raz drugi, słuchajcie, jakaś, to może, słuchajcie, no i to może być, słuchajcie, wyjazd i to może być nawet wyjazd gdzieś dalej, za granicę. Podejrzewam właśnie, majówka, słuchajcie, może na majówkę będziecie gdzieś jechać, to jedna sprawa. Druga sprawa, słuchajcie, single raczki, tam może, tu jest, myślę, że to jest przekaz dla Was, że po czasie już, kurde, czekania może takiego działania i w ogóle zastanawiania się, co tam z moim życiem uczuciowym, ja myślę, moje kochane raczki, że tą niespodzianką będzie właśnie wejście w ten nowy etap w Waszym życiu uczuciowym yy, i to rzeczywiście możecie kogoś poznać tutaj, kochani. Ja, ja bym się nie zdziwiła. I osiem pentakli, słuchajcie, krok po kroczku, krok po kroczku.
Um, mhm. Kochani, ale też tak może być, że to nie, nie tylko przekaz dla singli, dla innych, nie, nie singli, to może tutaj chodzić, słuchajcie, ale też generalnie dla innych raczków, <laughs> raczków singli, też tutaj może chodzić, słuchajcie, o to, że jakaś inwestycja Wam się opłaci i opłaci Wam się inwestycja, słuchajcie, i przyjdzie, przyjdzie jakaś kasa w Waszym kierunku, kasa, którą, na którą czekacie tak naprawdę. Może dzięki tej kasie pojedziecie sobie na jakąś wycieczkę. Dobra, raczki, nagadałam się. Praca, finanse, co z tą pracą, co z tymi finansami, moje kochane raczki, jak to wygląda w tym tygodniu, w nowym tygodniu. Praca, finanse. Wiecie, co mi teraz tak przyszło, jako ta niespodzianka, że po prostu może raczek się z kimś pokłóci, bądź ktoś będzie się z wami kłócił, ale się pogodzicie. I po tym pogodzeniu, słuchajcie, wchodzicie na nowy etap waszego związku, waszej przyjaźni, czy to może w pracy, ale myślę, że to raczej w życiu osobistym. Dobra, praca, finanse dla raczka to Paź Pentakli, no kochani, super, no sprawiedliwość. E, Paź Pentakli, raczku, pracujemy pilnie, dobra? Przy paziu Pentakli pracujemy pilnie, tam jest potencjał, który my, nad którym my pracujemy. E, słuchajcie, no i pentakle, pracujemy nad, nad, nad czym? Sprawdzam. Nad naszym planem. <laughs> Nad naszym planem. Plan wzbogacenia, wzbogacenia się. Słuchajcie, paź Pentakli, on, pamiętajcie w pracy, żeby, żeby pracować, chciałam powiedzieć, tak, trzeba pamiętać. Ten paź Pentakli, on jest dosyć pilny. On ma wszystkie rzeczy porobione, on ma wszystkie deadline'y, ym, ma wszystkie projekty skończone na czas. Także słuchajcie, kochane raczki, jeśli zaczęliście jakiś projekt w pracy, pamiętajcie, żeby doprowadzić go do końca. Pamiętajcie, żeby trzymać się terminów, dobra? To jest pilny paź. Pilny paź pentaklów, on, penta, pentakli, on zazwyczaj, to też tak może być, że dostaniecie, kochani, w pracy prowadzenie jakiegoś projektu, może jakieś nowe, nowe zadanie w pracy i zazwyczaj ten paź jest, nie dość, że jest pilny, ale doprowadza rzeczy, rzeczy do końca. Także moje kochane raczki, dobrze to wygląda, praca i płaca jest. Mhm. Zobaczcie, rycerz pentakli, krok po kroku praca nad naszym, nad naszą inwestycją. Generalnie jest praca, słuchajcie. Praca jest. A, dwa kielichy. Porozumienie w pracy też jest, słuchajcie. Także może być, że dostaniecie prowadzenie nowego projektu, jakieś nowe zadanie, słuchajcie, i wy będziecie bardzo zadowoleni z tego.
Osiem mieczy. I kochankowie, słuchajcie, jakaś decyzja zostanie podjęta w pracy i wy już będziecie wiedzieli, w którym kierunku, kierunku macie iść. W którym kierunku macie, słuchajcie, kierować swoje, um, um, swoje kroki. Słuchajcie, super, jest ok. Raczki, zatem rada bądź wynik. Jaka jest rada bądź wynik tego czytanka dla raka na nowy tydzień? No, raczuśki, co tam dla Was? Kochane raczki. Dziesięć mieczy przychodzi, słuchajcie, jasność do Was. Raczki, po pierwsze, nie, nie dźwigamy za bardzo, mogą Was boleć plecy. Taka to jest energia też, słuchajcie, takiego bólu w plecach gdzieś, słuchajcie, może Was gdzieś tam kłuć. Jedna sprawa, dlatego nie dźwigamy ciężarów, nie przepracowujemy się, odpoczywamy. Kurde, może rzeczywiście to jest ta energia tego, tych, tej czwórki mieczy, żeby po prostu odpocząć, to jest taka rada. Ale też zobaczcie, cztery pentakle. Kochani, ja myślę, że przyjdzie jakaś jasność w Waszej sprawie y, związanej z tym planem materialnym, jaki macie na siebie. Sprawy dotyczące domu, słuchajcie, pracy, y, finansów. Przyjdzie jasność, przyjdzie wiadomość i Wy już będziecie wiedzieli, na, na czym stoicie. Tak samo, słuchajcie, może być dla raczków singli. Coś się takiego wydarzy i wiecie, na czym jesteście. I tak samo raczki w związkach, przyjdzie oświecenie, słuchajcie. Przy dziesiątce mieczy przychodzi oświecenie. W jakiejkolwiek, słuchajcie, kwestii tam potrzebujecie tego oświecenia. Super. Dobra energia, kochane raczki, ale pamiętajcie, nie za bardzo nie opanujemy emocje, musimy trzymać, słuchajcie, na wodzy w tym tygodniu. Pamiętajcie, przyszłość dobrze wygląda, raczki single, kurde, nie wiem, co tam się dzieje, kochanie, ale widzę, że jakiś nowy etap życia. Dobra, jest okej. Dzięki serdeczne, pozdrawiam raczki, pa pa!